W Twoim oczku wodnym albo stawie pojawiły się glony. Glony nitkowate, zielona woda, kożuch, zielona maź, kwitnąca woda na zielono. Takie glony nitkowate. Ani to za bardzo ładne, ani pożyteczne. Może też narobić trochę szkód. Jak sobie z tym radzić? Jak z tym poradzić? Jak to zniszczyć? Jak doprowadzić do sytuacji, aby coś takiego nie porastało nam w naszych oczkach, w naszych stawach. W tym filmiku to rozwiążemy. Glony zazwyczaj pojawiają się od maja do końca września, bo wtedy jest najcieplej, co sprzyja ich rozrostowi. W tym filmie pokażemy, jak pozbyć się glonów oraz omówimy, dlaczego one powstają. Ogólnie zlikwidować glonów raz na zawsze nie zawsze się da. Często trzeba z nimi walczyć co kilka tygodni, czasami co kilka miesięcy. Da też się stworzyć specjalne warunki, w których te glony nie występują. W internecie jest dużo preparatów na glony, no i my w sumie też mamy dwa godne polecenia. Oryginalne antyglony znajdziecie na sklep rafish.pl oraz w wybranych aukcjach na Allegro. Linki są podane w opisie, ale o tym potem. Najpierw omówimy, skąd te glony się biorą i dlaczego powstają. Glony nitkowe pojawiają się w oczkach wodnych i stawach z powodu nadmiaru składników odżywczych, nadmiernego nasłonecznienia, braku konkurencji ze strony innych roślin wodnych, stagnacji wody, niewłaściwej gospodarki rybami oraz obecnościami martwej materii organicznej. Zarządzanie tymi czynnikami może pomóc w kontrolowaniu wzrostu glonów nitkowych i utrzymaniu zdrowego ekosystemu wodnego. Główne czynniki wzrostu glonów i to jest sprzyjające temu, że one się rozmnażają, to jest zbyt duża ilość azotanów, fosforanów i żelaza, bo są to składniki, na których glony się odżywiają. Glony nitkowe potrzebują światła do fotosyntezy. W zbiornikach wodnych z niewielkim zacienieniem glony mają optymalne warunki do wzrostu. Brak roślinności nadbrzeżnej i wodnej, która mogłaby zacienić wodę, sprzyja intensywnemu nasłonecznieniu. Rozkład materii organicznej w postaci krzewów, krzaków, gnijących gałęzi, gnijących liści, gnijącej roślinności, gnijących ryb, gnijącej karmy dla ryb, niezjedzonej karmy dla ryb sprzyja też temu, że te glony potem mają więcej pokarmu i lepiej się rozwijają. Regularne usuwanie materii organicznej z wody w postaci np. zdechłych ryb czy jakichś liści może sprzyjać temu, że te glony będą miały mniej pożywienia i mniejsze szanse na swój rozwój i rozrost. Nadmierna liczba ryb, zwłaszcza gatunków kopiących w dnie, np. karp, może prowadzić do wzrostu poziomu składników odżywczych w wyniku zmieszania osadów dennych i uwalniania składników odżywczych do wody. Ryby mogą również uszkadzać rośliny wodne, zmniejszając konkurencję dla glonów. Do walki z glonami mogę Ci polecić te dwa środki. Oba ogólnie działają podobnie, ale są inne. To, który sobie wybierzesz, to zależy od Ciebie. Ja Ci te dwa opiszę, szczegółowo pokażę. Oczywiście pokażemy, jak to działa w oczkach, w stawach, jak działa to na glony, jaka jest skuteczność, czy jest to szkodliwe dla ryb, czy nie.
Tu jest antyglon Pro. Zawiera on środki chemiczne, więc trzeba z nim uważać. Na pewno jest on możliwe, że on bardziej skuteczniejszy. Jeden i drugi środek nie obniża pH wody, więc jest to dość ważne. Tutaj mamy drugi antyglon. Jest to antyglon ekologiczny, czyli antyglon eko, który podwyższa pH wody, ale nie powoduje tego, że glony się będą tam rozwijać. Ja posiadam 5 stawów, 5 oczek, 5 basenów, w których mam ryby, w których hoduję ryby i tak naprawdę w żadnym z tych oczek, basenów, stawów nie mam problemów z glonami. Nawet specjalnie w niektórych oczkach odczekałem ten miesiąc, półtorej, nic nie robiąc, nie bawiąc się w żadne antyglony i nic, aby właśnie te glony zarosły, aby te glony porosły, aby te glony się pojawiły, po to, aby nagrać ten filmik i pokazać Wam, jak z tymi glonami w praktyce można sobie radzić. W każdym basenie, oczku mam już życie, mam wylęgi, mam ryby, więc pokażę Wam, jak sobie z tymi glutami poradzić. Do polecenia mam dwa antyglony. Tu jest antyglon Eco, tu jest antyglon Pro, który sobie kupisz, który sobie Ty wybierzesz, zależy od Ciebie. Ja postaram Ci się te dwa omówić. Też szczegółowo jakoś Ci ich nie omówię, bo ja bym mógł o tym gadać 2 czy 3 godziny, a ten film wtedy byłby za długi, Ty byś się tym zanudził. Tutaj mam antyglon Eco, jest on w pełni ekologiczny, posiadamy na niego atest, patent ekologiczny, czy całą masę badań chemicznych. Pokażę Tobie jego zastosowanie na basenie z rybami, z wylęgami oraz też na jednym z oczek, w których mam ryby, w których mam wylęgi. 5 litrów potrafi starczyć nawet na 100 tysięcy litrów naszej wody w stawie lub oczku wodnym. Jest to oczywiście minimalna dawka. Literatura pisze, że teoretycznie nie da się go przedawkować, ale że każda sytuacja jest indywidualna, to warto uważać. Ja osobiście leję i używam go hurtowo i nie mam żadnych problemów. Dodatkowo antyglon sprzyja gojeniu się ryb, tworzy warunki, w których się nie rozwija pleśniawka i eliminuje choroby grzybicze. Podnosi też pH wody. Tutaj mam 4000 litrów i tak naprawdę wystarczyłoby około 100 ml tego antyglona. Ja wleję więcej, bo tak jak wspominałem, nie da się go za bardzo przedawkować. Rozlewanie go jest proste, możemy sobie rozlać w ten sposób. Jeżeli mamy małe oczko, to wiadomo, jest to prostsze. Można dodatkowo rozlewać na glony, które już tutaj są. Czyli jak widać, tutaj są takie kubki z tymi glonami i właśnie na to można go polewać. Ja już wlałem pewnie około 400 ml. Jest to dawka większa niż zalecana, ale jestem pewny, że rybom on nie zaszkodzi. Możesz pokazać, jaka jest teraz woda. Woda po tym antyglonie po jakimś czasie, po tygodniu powinna być czystsza niż normalnie, ale nie zawsze tak jest. Na pewno jest on bardziej ekologiczny i bardziej bezpieczny, no i naturalny dla ryb. Takie białe mleczko. Dobrze widoczne jest, jak antyglon osiada już na tych glonach i jak zaczyna za nie się brać. Prawdopodobnie jutro albo pojutrze tych glonów zielonych nie będzie, co oczywiście nagramy i pokażemy.
Do prawidłowego rozwoju, do tego, aby mieć dobre warunki, glony potrzebują fosforu oraz żelaza. Antyglon Eko eliminuje z wody fosfor i żelazo, co bezpośrednio nie wpływa na ryby, a niszczy pożywienie dla glonów, dzięki czemu glony obumierają z braku pożywienia, co nawet niedługo zobaczymy. Jakie są przeciwwskazania? Są dwa przeciwwskazania. Antyglona nie powinniśmy stosować wtedy, gdy karp koi japoński ma tarło oraz wtedy, gdy nasze pH wynosi powyżej 8. Odnośnie samego użytkowania, no to ja Wam pokazałem to na razie na takim bardzo małym oczku. Staramy się rozprowadzić równomiernie po całym zbiorniku. Dobrze by było też, jeżeli by była pompa natleniająca włączona, bo ona wtedy ten nasz środek rozniesie po całym tutaj zbiorniku. Bo patrzcie, na przykład tutaj osiadło, tam za bardzo nie osiadło. To oczywiście wiadomo, dostanie się tam dalej, ale znacznie wolniej. Lepiej, gdyby jakaś pompa cały czas chodziła. Na przykład tutaj mam oczko, przy którym miesiąc nic nie robiłem, no i tutaj muszę regularnie co miesiąc używać środków na glony, ponieważ jest tutaj dużo żelaza, bo ja tutaj dolewam wodę ze studni głębinowej, ona zawiera dużo żelaza, co jest pożywką dla glonów. No i co chwila powstaje jakaś zielona woda, bo takie gluty, które są tutaj teraz widoczne, więc tutaj poleci antyglon Eko 5 litrów na 50 tysięcy litrów wody. Na 100 tysięcy litrów wody też jak najbardziej może zadziała. Dawkowanie? Jak to liczyć? Ja tutaj mam wymiary 8 na 5 metrów i metr 50 głębokości. Wychodzi 60 metrów sześciennych. W internecie są kalkulatory. Mnożymy wymiary szerokości, długości na głębokość i 8 na 5 plus 1,50 m to jest to 60 metrów sześciennych i dzieląc to, robiąc z tego litry, 60 metrów sześciennych jest to 60 tysięcy litrów. Więc jak najbardziej 5 litrów antyglona Eko nada się na 60 tysięcy litrów wody, bo właśnie tutaj jest tyle wody, 60 tysięcy litrów wody i tutaj wlejemy całe 5 litrów antyglona Eko. Oczywiście w oczku są ryby, nie wiem, możesz pokazać, tam te wylęgi, te malutkie rybki są nagrane, są też większe ryby, które mają kilkanaście centymetrów. Tutaj mamy pompę, więc najlepiej lać sobie takiego antyglona na pompę, bo ta pompa, jak widać, fajnie go rozprowadzi po całości zbiornika. Jak staw jest nieduży, no to wiadomo, łatwiej jest antyglona użyć, między innymi w ten sposób. Możesz zrobić zdjęcie z oddali, coś jak może. Dobra, prawie 5 litrów już poszło. 5 litrów stosujemy na między 50 tysięcy a 100 tysięcy litrów wody, więc taka bańka, która kosztuje około 100 zł, wystarczy właśnie na taki stawik, na takie oczko. 8 na 5 metrów, 1,50 m głębokości, 60 tysięcy litrów, a 60 metrów sześciennych.
Wszystko poszło, za kilka dni zobaczycie, jak tutaj to wszystko się zmieni. Minęło 3 dni od zastosowania antyglon i patrzcie, jak widać, wszystkie rybki żyją, jest ich pełno, bo jest ich tutaj no tysiące. Glonów nie ma, ten zielona maść, zielony kożuch zniknął. To, co było przylepione do tego, poznikało, praktycznie wygniło, no i oczko jest czyste, w ogóle woda też jest czysta, bo fajnie są widoczne rybki. No, zadziałało prawidłowo jak trzeba, a tyle tych glonów i tyle tej mazi było przy pompce. Zaczniemy od Antyglon Pro. Dodatkowo może być on skuteczny w leczeniu m.in. splewki rybiej. Jest on mocny, delikatnie toksyczny, jest bezpieczny pod warunkiem, że prawidłowo go używamy. Dawkowanie 1 litr na 20 metrów sześciennych. Jak wyliczyć metry sześcienne swojego łowiska, jeżeli ktoś tego nie wie? Są specjalne kalkulatory, link do jednego z kalkulatorów albo Wam się wyświetla, albo tutaj macie jakiegoś screena ze strony, na której możecie przeliczyć, ile metrów sześciennych ma Wasz staw albo oczko wodne. Ten staw za mną ma 20 metrów długości, 10 metrów szerokości oraz 1,50 m głębokości. Jest to średnia głębokość. Razem daje nam to 300 metrów sześciennych. I jeżeli mamy tutaj 300 metrów sześciennych, a dawkowanie jest to 1 litr na 20 metrów sześciennych, czyli na 300 metrów sześciennych wychodzi 15 litrów Antyglona Pro. Antyglon Pro jest sprzedawany w butlach 5 litrów oraz 10 litrów, no i możliwe, że będzie sprzedawany też w butlach 20 litrów. Ja tutaj mam 5 litrówkę. Dalej 15 litrów na 300 metrów sześciennych, pod warunkiem, że mamy pompę, działający filtr, który napowietrza. U mnie, jak widać, nie ma tutaj filtru, nie mam jak zamontować tego filtru za bardzo, chyba że solarnie, ale no niestety tego filtru nie ma, więc wtedy, jeżeli nie mamy takiej możliwości, nasze dawkowanie dzielimy na pół, więc 15 na pół wychodzi to 7,5, ja tutaj użyję 5. Z tym antyglonem lepiej nie przesadzać, lepiej zacząć od mniejszej dawki, więc 5 litrów zaraz pójdzie tutaj naokoło tego stawu. Antyglon Pro wpływa na enzymy fotosyntetyczne glonów, co hamuje ich zdolność do przeprowadzania fotosyntezy. W rezultacie glony nie mogą produkować niezbędnych do życia substancji, co prowadzi do ich obumierania. Oraz Antyglon Pro powoduje uszkodzenie błon komórkowych, jest toksyczny dla komórek glonów, co prowadzi do ich śmierci. Ograniczenie wzrostu. Antyglon Pro może także wpływać na struktury białkowe i inne kluczowe komponenty komórek glonów, co skutkuje zahamowaniem wzrostu i rozmnażaniem glonów. Antyglon Pro jest skuteczny w zwalczaniu glonów, jego nadmierne stosowanie może być toksyczne dla ryb i innych organizmów wodnych, dlatego ważne jest dokładnie obliczanie odpowiedniej dawki.
Ryb tutaj jest, no troszkę ich jest, tutaj amury, tutaj karasie kolorowe, tutaj wylęgi karpia koi, złotego lina oraz prawdopodobnie jakaś tam pojedyncza złota orfa. No i możesz podejść tutaj do mnie bliżej. Powstał mi taki zielony kożuch. Są właśnie glony, których jest ich coraz więcej, coraz szybciej się rozmnażają, bo tutaj też odczekałem półtorej miesiąca właśnie, aby takie warunki się stworzyły, bo ogólnie dbam o to, nie dopuszczam do takiej sytuacji, co pewnie widzicie nawet po moich tych zbiornikach. Jeżeli taka sytuacja się pojawia, to właśnie reaguję. No i tutaj już mam powód, aby reagować, bo to bardzo szybko się mnoży. Więc przechodzimy do użycia antyglona. Najlepiej go używać, jeżeli jest napowietrzenie. W tej sytuacji napowietrzacza nie mam, więc jestem zmuszony używać go w inny sposób. Tutaj tak samo wystarczy rozbryzgać, najlepiej polać na glony, które występują. Tutaj powinno pójść około 15 litrów, pójdzie około 5, 5, 7 w porywach. I za kilka dni przyjdziemy, zobaczymy, jak to działa. Najlepiej przejść się tam, gdzie są glony, to popryskać takim antyglonem, ewentualnie po całym zbiorniku. Po zakończeniu kuracji, po 2-3 dniach należy usunąć martwe te osady, martwe, suche, zwiędnięte glony. Gdzie, jak i kiedy, jakiego antyglona użyć oraz jakie są różnice. Więc tak, jeden i drugi potrafi zrobić wodę czystą i bardziej przejrzystą, ale Pro jest w tym wypadku skuteczniejszy. Dalej. Bezpieczniejszy zapewne jest Eko. Dalej. Pro potrzebuje większej uwagi, natleniania, lepszego wymieszania, pilnowania. Dalej. Jeden i drugi dodatkowo może pomóc zwalczyć choroby rybom. Pro jest lepszy do splewki rybiej. Eko tworzy warunki, w których ryby nie chorują oraz wspomaga natlenianie wody i rozkład materii organicznej. Dalej. Po antyglonie Pro woda na 2 dni będzie lekko niebieska, po antyglonie Eko woda na tydzień będzie lekko biała. To w niczym nie przeszkadza i jest to normalne. Dalej. Polecam obydwa. Jeżeli w oczku masz wiele ryb, boisz się o je, nie chcesz ryzykować, wybierz antyglon Eko. Dalej. Jeżeli w oczku nie masz ryb albo masz ich niewiele, według mnie lepszy będzie Pro, bo lepiej czyści wodę. Dawkowanie tych antyglonów, które pokazałem, jest minimalne. Lepiej zaczynać od mniejszej dawki. Jeżeli mniejsza dawka zaczyna działać, daj na to dzień, dwa, góra 3 dni. Jeżeli ta mniejsza dawka zaczyna działać, no to fajnie. Jeżeli ta dawka zaczyna nie działać, to możesz dawkowanie zwiększać o 15-25% co 3, co 4 dni. Dawkowanie oraz skuteczność antyglonów zależy od bardzo wielu czynników. Każdy przypadek jest indywidualny. Jeżeli jesteś zainteresowany kupieniem glonów, męczą Ciebie te glony, chcesz z nimi walczyć, zapraszam na sklep rafish.pl, tam znajdziesz jeden i drugi antyglon. Tu Wam się wyświetlają pewnie jakieś tam screeny z aukcji, z ofert. Tak samo te antyglony są wrzucone na Allegro. Jeżeli chodzi o te nasze antyglony, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to tutaj Wam się wyświetlają numery telefonów, na które można dzwonić, można przez ten numer telefonu zamówić oraz też możemy o glonach pogadać, możemy służyć Wam.
I teraz jedna bardzo ważna rzecz, której nie pokazałem, nie wiem, czy ktoś to wyłapał, czy nie. Mianowicie, jeżeli widzieliście, ja antyglony rozlewałem bezpośrednio na wodę. Tylko ja używałem bardzo malutkich dawek, zwłaszcza antyglonów Pro. Najlepiej taki antyglon po prostu wymieszać sobie wcześniej z wodą, z wiadrem wody, z kastrą wody. Dawkowanie oraz to, jak wymieszać, w jakiej proporcji jest podane w opisie antyglonów oraz na etykietach, które są naklejone. Ja Wam pokazałem taki szybszy sposób, z mniejszym dawkowaniem, ale jeżeli to dawkowanie delikatnie zwiększacie, najbezpieczniej będzie, jeżeli wymieszacie antyglon, rozrobicie go z wodą w proporcjach, które są tutaj opisane na opakowaniach, w jakiejś kastrze, w jakimś wiadrze. To będzie o wiele bezpieczniejsze i o wiele bardziej prawidłowe zastosowanie.
No i tutaj mamy kolejny basen, ten, gdzie był stosowany antyglon Eko. Jak widać, rybom nic nie zaszkodziło, rybek jest pełno. No i po antyglonie Eko na górę taka zgniłe te glony nitkowate wyszły. One już są zgniłe, one się już dalej nie rozmnożą. Je wystarczy po prostu podbierakiem zebrać i wywalić. One z dna do góry poszły. Patrzcie, ile rybek jest w ogóle. Więc jak widać, nieszkodliwe dla ryb, działa. Po antyglonie Eko wypadałyby te glony, które do góry wyszły, one przegniły, zostały zniszczone, spalone. Wystarczy je zebrać podbierakiem. Tutaj mamy takie bardzo malutkie oczko, gdzie był używany antyglon Pro. I jak widać, glonów nitkowatych nie ma. Wcześniej było ich tu pełno, została tylko roślinność, czyli coś takiego, ale to nie są glony nitkowane. Więc tutaj też również glonów nie ma po 2-3 dniach. Tutaj kolejny basen, w którym były używany antyglon z klenikami. To wszystko to klenie. I jak widać, glonów nie ma, czysta woda. No i jesteśmy 2 dni później na tym stawie i patrzcie, żadnych glonów, ani tej zielonej mazi nie ma. Tutaj wcześniej było tych pełno glonów, tutaj taka była zielona maź, to wszystko zniknęło, więc jak widać, antyglon zadziałał fajnie. Nie ma już tych zielonych brzegów, jak były wcześniej, taki kożuch był. Po 2 dniach wszystko zniknęło.
W tym filmie to tyle. Mam nadzieję, że ten filmik pomoże niejednej osobie w zwalczaniu glonów, które, no jakby nie patrzeć, psują nam troszkę te oczka wodne i troszkę te stawy.